Dzień dobry. Przychodzę dzisiaj do Ciebie z kolejną recenzją, tym razem coś o robieniu na drutach. Jest to książka Lise Taylor, Druty krok po kroku, i gorąco polecam tę książkę każdej osobie, która chce nauczyć się robić na drutach, która już trochę robi na drutach i nawet takiej, która już więcej robi na drutach. To nie to, że ta książka zastąpi Ci wszystkie tutoriale i wzory, bo tak nie jest. Natomiast wesprze Cię w tym, żeby Twoja praca, którą w końcu wykonujesz podczas robienia na drutach, dawała jak najlepsze efekty. Jest to takie małe kompendium, gdzie znajdziesz wszystkie skróty, objaśnienia, informacje, które się przydają, gdy zabierasz się za dany projekt, gdy pracujesz nad danym projektem. Co tu dużo mówić? Może zajrzyjmy do środka. Kilka słów wstępu już było, natomiast dla mnie najwięcej o książce mówi to, jak zajrzę sobie do niej do środka. Mamy spis treści, w którym jest opisane, co tutaj znajdziemy. Mamy wybór akcesoriów, jakie wybierać, żeby później nie żałować. Rodzaje i wybór włóczek. Jest też ulubiona tabelka ze ściągawką o grubościach włóczek. Proszę bardzo, zawsze można sobie zajrzeć. Fajne jest to, że tutaj jest dużo takich ściągawek, do których sobie można zajrzeć i mamy to wszystko w jednym miejscu. Czy próbka jest niezbędna? Jeżeli jeszcze tego nie wiesz, przeczytaj, na pewno się przekonasz, że próbka jest absolutnie niezbędna, przydatna nie tylko dla projektantów, ale dla każdego i nie tylko do danego projektu. Czasem też przydaje się na przyszłość, dlatego warto robić notatki. Czytanie wzorów, nabieranie oczek, różne techniki robienia na drutach, oczka prawe, lewe przekręcone, dodawanie, odejmowanie, dzierganie w okrążeniach, rzędy skrócone, zamykanie oczek, dzierganie po angielsku. I nie jest to metoda trzymania nitki, ponieważ tutaj się też autorka odnosi do metody trzymania nitki francuskiej, czyli właśnie dla nas znanej jako angielska, oraz do metody kontynentalnej. I to są dwie metody, które tutaj są w tej książce najszerzej omówione. Metoda francuska i metoda kontynentalna. Francuska, czyli angielska, a dzierganie po angielsku chodzi o wzory w języku angielskim, które są dostępne na Ravelry. Autorka jest propagatorką dziergania ze wzorów w języku angielskim, a Ravelry uznaje za naprawdę bezkresne źródło inspiracji i projektów, które można wykonać. Jest tutaj cały słownik Dlaczego ja na przykład w moich wzorach używam skrótów angielskich? To są skróty angielskie, to jest objaśnienie, to są skróty polskie. Skróty polskie, takie zunifikowane, są naprawdę bardzo ubogie, a skróty angielskie są obszerne i zaspokajają praktycznie wszystkie oznaczenia, jakich by projektant mógł potrzebować, a jak się ich nauczysz i weźmiesz wzór po angielsku, to później już wiesz, o co chodzi. Tutaj jest pięknie to zebrane, jest tych skrótów bardzo dużo i objaśnień. Są piękne ilustracje, jest dużo rysunków krok po kroku, jak się daną rzecz robi i w tym momencie może się okazać, że moje tutoriale na YouTubie przestaną Wam być przydatne. Zamykanie oczek. Oczka dodawane z poprzecznej nici, dodawanie, odejmowanie oczek. Tutaj te działy po prostu, każdy jest naszpikowany pięknymi zdjęciami i przydatnymi grafikami oraz jest bardzo dużo komentarzy takich subiektywnych od autorki. Uważam, że dla osoby początkującej i średnio zaawansowanej, a nawet zaawansowanej jest to świetna pozycja. Warto ją mieć, bo wszystko jest w jednym miejscu. Mamy jedną książkę, w której mamy bardzo dużo rzeczy, które są przydatne podczas dziergania. Więc w momencie, jak sięgamy po wzór, warto sobie też, jak się jest początkującym w robieniu na drutach, warto sobie poczytać o tym, jak się zabierać za projekt. Tutaj też jest to pięknie opisane, są pokazane akcesoria, tu jest wspomniany dział o próbce. Naprawdę jest to bardzo, ale to bardzo szerokie wydawnictwo w bardzo skondensowanej formie, bo ta książka w sumie nie jest duża. Nie jest duża, a jest w niej naprawdę dużo. Nie zastąpi ta książka wzorów dziewiarskich. Ta książka plus wzór, działamy. Jedna rzecz, do której bym się mogła tak naprawdę przyczepić, to, że autorka trochę zbyt mocno broni swych subiektywnych opinii. Na przykład jest pokazane, jak trzymać nitkę i autorka mówi, że tylko tak uważa, że jest to słuszne. Ja uważam, że trzymanie nitki to jest tak subiektywna sprawa, że każdy powinien sobie wypracować własne. Oczywiście od czegoś trzeba zacząć, ale nie uważam, żeby był tylko jeden, jedyny słuszny sposób trzymania nitki. I druga rzecz, która była dla mnie dosyć kontrowersyjna, to to, że dzierganie na okrągło, czyli w okrążeniach, tylko dla włóczek do grubości D K, fingering i D K, a że grubsze włóczki to już się nie nadają do dziergania w okrążeniach, bo podobno projekty tracą kształt. No, ja się z tym nie zgadzam, ale nie muszę się zgadzać ze wszystkim. Natomiast uważam, że tę pozycję warto mieć. Ja się bardzo cieszę, że otrzymałam od wydawnictwa R M tą książkę i Was zachęcam do tego, żeby także ją sobie kupić.
Lisa Taylor dziergała od dziecka, ale tak na poważnie zabrała się za to dopiero, gdy miała zostać mamą. I to akurat nas łączy, bo ja też nauczyłam się robić na drutach, gdy byłam małą dziewczynką, a na poważnie zabrałam się za to, gdy miała się pojawić moja córka. Celem działalności Lisy jest to, by propagować rękodzieło, czyli właśnie robienie na drutach, szycie, jako popularną formę rozrywki oraz tworzenia własnej garderoby. Moim zdaniem ta książka idealnie spełnia cele swojej autorki. Jeżeli podobała Ci się recenzja, zostaw serduszko lub miłe słowo w komentarzu. Jeżeli chcesz więcej takich treści, koniecznie zasubskrybuj mój kanał. Jeżeli podobała Ci się dokładnie ta recenzja, koniecznie zostaw mi serduszko i miłe słowo w komentarzu. To dla mnie jest bardzo, ale to bardzo ważne i udowadnia, że to, co robię, ma sens.